Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, a może jednak ja. Cześć, cześć, dzień doberek. Postanowiłem stworzyć kanał poświęcony temu oto absztyfikantowi, którego przed chwilą widzieliście, i szeroko pojętej, pojętemu pojęciu rasy Amstaff. I, i w ogóle wszystkiemu, co dotyczy takich psów uznawanych za ostre, za niebezpieczne, chociaż Amstaffy nie są wpisane na listę psów niebezpiecznych, ale no powiedzmy e, powszechnie są uważane za niebezpieczne. E, Dzisiaj tak tylko krótko, zajawkowo, bez jakichś konkretnych e, informacji. Powiem, o czym będę się, czym się będę zajmował, e, jak to będę opisywał. E, Podsumuję i, i, i tyle. Pokrótce przedstawię tego swojego absztyfikanta, żebyście mieli świadomość, że nie jestem do końca laikiem, chociaż nie uważam się za wielkiego znawcę i, i, i profesjonalistę. Jestem zwykłym człowiekiem, który trzy lata temu postanowił adoptować psa. Nadarzyła się taka okazja. Midas, czteroletni pieseł w typie Amstaffa, trafił do mnie w wieku czternastu miesięcy z domu tymczasowego spod Leszna. Tam trafił z kolei jako pies odebrany interwencyjnie. Chciano podobno z niego zrobić jakiegoś burka podwórkowego, który miał szczuć i, i terroryzować e, jakąś tam, nie wiem, wichurę podwórko. E, I tak się stało, że, że koniec końcem wylądował u mnie, ale o szczegółach jakby ten temat szerzej w następnym wejściu, tak? Myślę, że to będzie drugi odcinek. Dzisiaj tylko ogólnie. Dlaczego? A to dlatego, że jak chodzę sobie od trzech lat, bo, bo, bo już jest prawie trzy lata ze mną, no to spotykam się z różnymi opiniami, mądrzejszymi, mniej mądrymi, głupimi, durnymi. Często walczę z jakimiś półprawdami, ćwierćprawdami dotyczącymi, stereotypami dotyczącymi tej rasy.
jakby powszechnym oglądem w naszym społeczeństwie, że, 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 że te psy są jakieś, nie wiem, hiperniebezpieczne i, i, i w ogóle to najlepiej jakby ich nie było. Będę też opowiadał w ogóle o, o tym, jak wygląda, nie wiem, życie na co dzień z psem, bo dla mnie z perspektywy posiadacza takiego psa tak naprawdę nie ma znaczenia, czy to jest pies ostry, czy to jest pies mniej ostry, czy to jest pies duży, mały. Do posiadania zwierzęcia każdego trzeba dojrzeć. To nie jest tak, że to jest przytulanka. To jest żywa istota, która myśli, czuje, przywiązuje się, kocha bezgranicznie i dlatego jest uznawana za najlepszego przyjaciela człowieka. O, tutaj zobaczcie, jak mi mizia dupką swoją. Miziu, chodź tu, chodź, chodź do mnie, chodź. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź, chodź, nie chcę, nie, nie chcę się przedstawić. No chodź tutaj, chodź, no chodź, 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 no chodź do mnie, chodź. O, o tobie gadamy, no tak, no dobra, no. To jest Midas, tak, Midas. Midas, bo rudy, jak rudzielec ee, i taki król. Jak go przygarnąłem, e, miał na imię Sznupa. E, on przebywał w domu tymczasowym w okolicach Leszna, to jest Wielkopolska. Sznupa, sznupić, to jest takie określenie e, psów bardzo zwariowanych, tak? Takich, które lubią broić, lubią, lubią szaleć. I takim też był Midas. Jak wybierałem psa, to szukałem psa, który nie przejawia agresji, który toleruje inne zwierzęta, może mieć, nie wiem, A D H D, może reagować nadzwyczaj, nad wyraz emocjonalnie, ale, ale jakby podstawowym warunkiem było to, że, że pies nie może przejawiać agresji. Dla mnie psy, które przejawiają, przejawiają agresję, to nie są psy, które powinny trafiać do jakiegokolwiek domu. To jest jakby oddzielny problem tego, że jest grupa ludzi, która lubuje się w nastawianiu czy, czy w tym, żeby posiadać psa agresywnego. On był wariatem takim pozytywnym, tak? Tolerował koty, bo ja miałem jeszcze swego czasu dwa koty, więc to też był warunek, że, że, że musi być tolerancyjny, czyli może nie od razu uwielbiać, bo były przeboje, przez, przez miesiąc czasu był, było przyzwyczajenie, o tym też opowiem.
E, Ale, ale musi tolerować, tak? Nie, nie ma jakby przejawiać zachowań z gruntu agresywnych pod tytułem zjem cię, zjem cię. Mm. Co jeszcze dzisiaj, żeby tak zamknąć się w dziesięciu minutach? No, dlaczego ten kanał? Dlaczego te, te wrzutki, które będę robił? No bo na co dzień się spotykam z przejawami głupoty, jakiejś, jakiejś, jakiejś total, totalnej nietolerancji. Wiecie, jak to jest z właścicielami psów i, i, i ludźmi, którzy nie mają psów. Tak samo mniej, mniej więcej jak e, z posiadaczami samochodów, czyli kierowcami i rowerzystami. Wieczny konflikt, jedna strona drugiej nie potrafi zrozumieć. Ja staram się zrozumieć e, ludzi, którzy mają awersję do psów, nie posiadają psów, ale staram się rozmawiać, tłumaczyć, pokazywać, że jakby posiadanie psa mocnego, takiego, którego, nie wiem, teoretycznie można się obawiać, nie oznacza, że się, nie wiem, jest wariatem i chce się tym psem szczuć. To, to jakby są zupełnie dwie różne rzeczy. Zresztą mam u siebie na osiedlu, mieszkam we Wrocławiu, na Klecinie. W zasadzie znają mnie tutaj wszyscy, bo dosyć regularnie trzy razy dziennie chodzę na spacery z Midasem. To jakby często spotykam się z, takim, z taką informacją zwrotną: wow, ale różnica, tak? Pamiętają go sprzed trzech lat i pamiętają go, jakby widzą, jak reaguje teraz, tak? Że, że jest zdecydowanie bardziej posłuszny, jest ułożony, słucha się i, i, i jest, jest piesem ogarniętym. Na ten temat też postaram się wrzucić jakiś dodatkowy odcinek, bo praca z psem to oprócz, nie wiem, behawiorysty, oprócz obserwacji psa, to jest tak naprawdę powtarzanie, powtarzanie, powtarzanie i systematyka, tak? Jakby to niczego nowego Ameryki nie odkryjemy. To jest ciężka praca, zwłaszcza z psem takim właśnie A D H D, takim bardzo pobudzonym, który szuka wrażeń, który jest ciekawy świata, bo nie wiem, część życia spędził, nie wiem, w klatce albo na łańcuchu. Opowiem o tym.
Mija dziewiąta minuta, dziesiąta sekunda. E, no to takie podsumowanie, nie? Mam nadzieję, że kogoś zainteresuje e, tymi swoimi wywodami. E, będę starał się jakby przede wszystkim wrzucać zajawki z tym oto absztyfikantem, bo to on jest, no nie, tym głównym bohaterem. Nie, nie będę chciał was epatować swoim, e, swoim ryjem, tylko będę chciał jak najwięcej mówić na temat psa, na temat psów, na temat tego, jak to wygląda w rzeczywistości. Na teraz może to wystarczy. Jeśli się komuś podoba, to proszę o jakąś reakcję zwrotną. Jeśli nie, również. Mam nadzieję, że czemuś się przydam. Pozdrawiam, miłego dzionka.